Bądź mną. Urodziłeś się na jakimś wypizdowie zabitym dechami, na którym dosłownie jedyną atrakcją były syfy nagi przenoszone drogą płciową, oferowane w czerwonej latarni. Od pierwszego dnia życia matka nieźle cię załatwiła. Dała ci na imię Snaf i napierdalała po jajach wałkiem, jak za głośno płakałeś, także teraz masz głos jak jakiś zjarany, nadpobudliwy kretyn prowadzący program edukacyjny dla dzieci. Dzieci w szkole podstawowej spółka z Okorinis napierdalały cię po lekcjach ze względu na twój wielki jak kartofel, rozjebany na boki kinol. Pewnego dnia szkolna kucharka zauważyła, jak siedzisz smutny w kącie i wycierasz gluta w dywan, zlitowała się nad tobą i zaprowadziła do swojej kuchni. Od tamtej pory twoje życie wypłynęło na odpowiednie morza. Zainteresowałeś się kuchnią i mimo to, że byłeś w tym chujowy, okoliczne żule z dzielnicy portowej zgłaszały się do ciebie, żeby kupować jakieś gówno na zagrychę do wody pędzonej na zajebanym Lobartowi zbożu. Do zbierania składników do swoich potraw zatrudniłeś wrzoda. Chuj, że ciemne grzyby, które miał nazbierać, miały podejrzanie żółto-brązowy kolor, a zawsze wychodził po nie południową bramą, gdzie strażnicy miejscy wychodzą opróżniać swoje szanowne pęcherze po wizycie w spelunie w porcie. Interes zaczął się coraz bardziej rozkręcać, tak że zainteresował się wami inwestor z okolicznej farmy, szanowany obywatel, biznesmen, gorliwy wyznawca Innosa, czyli Onar. A przynajmniej musiałem tak o nim wtedy kurwa mówić. Jebany skneru żałuje kilku sztuk złota, żeby w przerwie od siedzenia na dupie, napierdalania żony i narzekania na króla nakarmić czymś porządnym swoich rolników. No ale dla mnie to plus. Wkrótce z Wrzodem zamieszkaliśmy u niego na farmie. Wrzód nocował z owcami w stodole. Ciebie Onar kazał położyć na wycieraczce w kuchni, żebyś mógł od rana do nocy zapierdalać. To znaczy oddawać się swojej pasji. Mijały tak tygodnie, Wrzód spędzał coraz więcej czasu w stajni wieczorami. Chyba lubił czytać, ciekawe czy nie przeszkadzało mu to ciągłe beczenie owiec. Chyba zmądrzał trochę, zaczął oszczędzać kasę na przyszłość. Nie zapierdala już trzy razy dziennie do czerwonej latarni. Pewnego dnia siedziałeś pod drzewem i jak cię coś nie jebło w głowę. Kurwa, przypomniało ci się całe życie od momentu poczęcia w kiblu w klubie nocnym w dzielnicy portowej, kiedy ostatkiem sił udało ci się przedostać przez prezerwatywę z liścia Serafisa. Eureka! Zakrzyknąłeś i popędziłeś do Wrzoda, żeby powiedzieć mu o swoim nowym pomyśle na potrawkę z grzybów a la snaf. Pewnie okaże się hitem. Będzie nowym szlagierem barów Khorinis i okolic. Chuj z tym, że do tej pory jak tylko zaczynałeś gotować, to z gara jebało jak z otworu nadi na koniec dnia. Wbiłeś do stodoły Wrzoda i zobaczyłeś przerażającą rzecz. Zobaczyłeś Wrzoda i najlepszą owcę Onara, Becy, w niedwuznacznej sytuacji intymno-płciowej. Pozwólcie, że w tym momencie przerwę opis tego wydarzenia i przejdę do następnego punktu opowieści. Na Hawirę wbił Onar z nową dostawą świeżutkiej ryżówki. Trzymał całą skrzynię w rękach i jak na ten widok pierdolnął ją o ziemię, to chyba sam Beliar dostał skurczu dupy podczas stawiania porannego kloca. Jebaniutki jak wrzasnął na jednego ze swoich rolników, żeby pobiegł po straż, to biedak zabarwił całą drogę w tą i z powrotem na brązowo. Następne kilka dni minęły dosyć szybko.
Wrzód został skazany i wypierdolony do jakiejś dziury pokrytej podobno magiczną barierą. Musiał teraz zapierdalać w kopalni i wydobywać rudę dla króla. Nie chciałeś go znać. Powiedziałeś mu, że jeśli kiedykolwiek się do ciebie odezwie, to opierdolisz mu łeb jak Nadia miecz swoim klientom. Nadszedł dzień twojej rozprawy sądowej. Na nieszczęście sądownictwo na Khorinis działa równie sprawnie jak w pewnym państwie na środku Europy i musiałeś spędzić jakieś pół roku w lochu w otoczeniu chrząszczy. Dostałeś traumy przez te małe potworki. Kurwa, od tej pory masz ochotę je zabijać i dać do jedzenia jakiemuś cweluchowi, którego morda ci się nie spodoba. Kolejnego dnia był ten dzień i cień sądu. Wrzucili cię za barierę. Miałeś spędzić tam resztę życia. Zastanawiałeś się, jak tam kurwa będzie. Czy przeżyjesz? Czy wrzód się do ciebie przypierdoli i postanowi zostać znowu twoim najlepszym przyjacielem? Może znajdzie kogoś innego. On wybiera zawsze takich jebanych frajerów z mordy i tylko do takich podchodzi, więc może da ci spokój. Zostałeś nowym skazańcem w górniczej dolinie. Na twoje kurwa szczęście po obiciu ryja na dzień dobry trafiłeś potem do starego obozu. Okazało się, że typ, który wzniecił bunt, zajebał z rozmachu kucharza, który dawał żreć tym wszystkim kopaczom wydobywającym rudę. Oczywiście swoich kucharzy ani myślał oddać do zewnętrznego pierścienia, więc gdy tylko jego przydupas dowiedział się, że do obozu trafił facet, który potrafi nie przypalić wody z solą, mianował cię na kuchtę tej bandy debili. Oni by kurwa wszystko zjedli. Raz przyłapałeś jednego, jak wpierdalał żygi ścierwojada. Wszystko stało się jasne, gdy pogadałeś z szefem waszej kopalni. Podobno takich tumanów mu wysyłają, że jedyne co są w stanie przyswoić to obsługę kilofa, a i to nie zawsze, bo kilku już zginęło, jak im ostrze kilofa na łeb spadło. Ugotowałeś im swoje popisowe danie, zupę z piekielników i zostałeś jebanym masterchefem. Od tej pory byłeś dla nich bogiem, kurwa. To był czas, by zmienić podejście. Teraz będziesz panem na włościach. Na targowisko na tyłach obozu sobie chodziłeś. Z całej kolonii rozeszło się, jaki z ciebie smakosz i krytyk kulinarny, i zaczęli tytułować cię panem. Plan działał. Pan Snaf więc zawsze przychodził na targ w butach ze skóry, spodniach kreta, bo byłeś wielkim miłośnikiem przyjaźni między starym a nowym obozem. Mniej więcej od chwili, gdy Mordrak potajemnie zaczął ci ryżówkę przemycać do starego obozu. Chodzisz oczywiście bez koszuli i w uszytym na miarę fartuchu w kolorze brudna biel. Twarz twa jest wygolona jak księżyc w pełni lub młody Valentino, a grzywa postawiona na sztorc. Przytyło ci się trochę, to też wypinasz swój bebech i spinasz poślady, gdy ruszasz po towar. Przechadzasz się pod dachem targowiska z wypiętą piersią i pozie magnata, sprawiając wrażenie, jakbyś przybył właśnie z Vengardu z poleceniem od samego króla Rhobara w ważnej misji. Z racji, że nic oprócz grzybowej gotować nie potrafisz, to dbasz o swój P R jak Daron o pełną sakiewkę. Znany jesteś z tego, że dbasz o to, co kupują współwięźniowie. Zaglądasz czasami skazańcom do tobołów. Czasem pochwalisz, czasem zatroskany pokręcisz głową. Czasem poradzisz, gdy kopacz kupi kiełbasę z padliny ścierwojada zamiast prawdziwych kabanosów z wilka od Drakca czy Radforda. Czasem podwędzisz trochę sera czy szynki. Gdy wkraczasz na plac, wielu ludzi podąża za tobą, aby zobaczyć, co też taki kucharz jak ty kupi. Gdy podchodzisz do fiska po winogrona, tłum milczy, aby po chwili szepnąć.
Winogrona z Archolos trzeba kupić, jeśli pan Snaf je kupuje.
Innym razem dołączasz się do rozmowy cienia i Mordraga. Tutaj sprawa jest prosta. Oficjalnie kupujesz patelnię zawiniętą z podziemi zamku albo z konwoju z towarami z królestwa. Działalności takiej nie firmujesz własnym nazwiskiem, ale sytuację wykorzystujesz jeszcze, aby odebrać butelki z ryżówką, co by się wieczorem z rączką nawalić kulturalnie. Bardziej odważni z kopaczy podchodzą do ciebie i pytają, jak przygotować pyszną potrawkę a la snaf. Wtedy kulturalnie odpowiadasz: szanowny panie, kłaniam się nisko. Potrzebujesz trzech filetów chrząszcza. Można je znaleźć nieopodal zawalonych chat oraz parę piekielników. Pięć powinno wystarczyć. Jeśli chodzi o chrząszcze, niech was nie odstraszy ich paskudny wygląd, po ugotowaniu są całkiem smaczne. Powtarzasz też często pod nosem: niezbytym prawem mieszkańca Khorinis jest sypać tyle czerwonego pieprzu, ile tylko dusza zapragnie. Kupujesz często nordmarski ser oraz półtora litra czystego alkoholu, który nie tylko jest smaczny, ale też tańszy niż mocne piwo z zewnętrznego świata. Często cię pytają.
Snafie najdroższy, ale tak bez chmielu.
Państwo szanowni, odpowiadasz. Bez chmielu, gdyż mam w swojej chacie prawdziwe szyszki chmielowe z nad pustyni Warant. Chmiel następnie dodajesz do alkoholu, otrzymując prawdziwego mrocznego paladyna. Dbajcie państwo o czystość języka, gdyż pomyleńcy z Argani mówią tak na podłe piwo z dużego browaru wymieszane ze starym ginem z kufra Rukara. Niestety spotkała cię raz nieprzyjemna przygoda. Spotkałeś jakiegoś kopacza przy stoisku Dextera. Chłopak wziął parę ciemnych grzybów, na co oczywiście zaciekawiony go zapytałeś, czy do gulaszu. On zdziwiony odpowiedział.
Snafie, ciemne grzyby do gulaszu.
Jak się nie zaczerwieniłeś, jak nie wrzasnąłeś, wspiąłeś się na palce. Chyciłeś typa za karki, pierdolnąłeś go z całej siły w chatę Dextera. Grzyby rozsypały się wszędzie naokoło. Chciał je podnieść, lecz poślizgnął się na paru brązowych kapeluszach. Zacząłeś krzyczeć: ciemne grzyby, ciemne grzyby. Ty ardejska swołoczo myrtańska ty, ja ci pokażę, orku ty pieroński. W górniczej dolinie jada się piekielniki, nie ciemne grzyby, zaraz ja ci pokażę, co się robi z grzybami. Porwałeś od Dextera parę piekielników. Wziąłeś butelkę wody z zapasów ryżowego księcia i nalałeś sobie do ust. Woda w twoich ustach natychmiast się zagotowała, bo aż tak kipiałeś ze złości. Ściągnąłeś kopaczowi spodnie, rozszerzyłeś anusa i wlałeś ze swoich ust wrzątek, a następnie wrzuciłeś piekielniki, ciągle mrucząc pod nosem. Ciemne grzyby, ciemne grzyby, ja ci pokażę, ty bękarcie węgarskich paladynów. Odbyt cię będzie piekł i bolał. Wściekle mieszałeś jeszcze w nim drewnianą łygą. Następnie przewróciłeś gościa na bok i wyciągnąłeś papkę ze zlepionych grzybów. Patrzę teraz, patrz, wyciągnąłeś z zapasuchy jeszcze nóż na wilki i zacząłeś ciąć breje, siekając wszystkie pozostałe w całości grzybki na drobniejsze kawałeczki.
Tak się serwuje ognisty gulasz. Tak, nauczy się i nie pokazuj mi się na oczy, dopóki się nie nauczysz. I odszedł. Nazajutrz Fisko powiedział ci, jak typ jeszcze leżał z obolałym odbytem przed nim, gdy zauważyła go straż. Byli wyraźnie niezadowoleni z tego, jak wygląda targowisko i jako karę wymierzyli mu zbieranie grzybów sklepiska i wkładanie ich do kufra przez resztę rozdziału. W tym momencie historii, gdy zastanawiałeś się, o jaki rozdział chodzi, podbił do ciebie typek z kitką, więc kulturalnie do niego zagadałeś, czy zechciałby może trochę twojej ryżowej zupy? Gość podziękował, ale cię nieco zaintrygował, a jako że twój dostawca składników do potrawki ala snaf nie wracał, to wpadłeś na pomysł, czy może nowy by ci nie pomógł, więc do niego zagadałeś. Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Dostaniesz mojej potrawki, ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze trzy chrząszcze i parę piekielników. Co ty na to? I ci przynieś mi potrzebne składniki. Nie minęły dwa kwadranse, a chłopak wrócił. No bardzo uczynny ten kopacz, w nagrodę postanowiłeś go codziennie dokarmiać swoją potrawką, bo taki mizerny był z wyglądu. Widywałeś go jeszcze może przez tydzień, a potem Gomez zamknął obóz dla waszego bezpieczeństwa w obawie przed atakami nowego obozu. Gomez to jednak dobry zarządca, pachura jakiego że świecą szukać. Okazało się też, że wrzód był wtyką, więc strażnicy go zajebali. Akurat on zasłużyłby tak skończyć. Dwa dni później obudziło cię wielkie pierdolnięcie. Wychodzisz z chaty i patrzysz w górę, a tam nic. Bariera zniknęła. Podobno poprzedniej nocy też ktoś zabił Gomeza. Stoisz zdezorientowany, gdy podbija do ciebie kruk i mówi, że zbiera ekipę i rusza rozkręcać interes na niedostępnej części wyspy, gdzie nikt was nie będzie ścigał. Jesteś podobno jedynym kucharzem, jaki przeżył, więc masz życiową szansę żyć dalej i do niego dołączyć. No kurwa, taki wybór to nie wybór. Jesteś teraz uciekinierem z kolonii i mieszkasz w obozie bandytów, gdzie całe dnie gotujesz gulasz i sprzedajesz piwo, które zajebaliście jeszcze z kolonii z zapasów Gomeza. Masz swoją własną karczmę, a jako że jedyny w obozie potrafisz coś ugotować, to masz tu życie jak w raju. Pewnego dnia przychodzi taki kitek, wydaje ci się, że skądś go kojarzysz. Podchodzi do ciebie i pyta, czy jesteś kopaczem. Co za cham. Już chcesz mu wyjebać prosto w twarz twoją potrawką z chrząszcza, ale nagle przypominasz sobie, skąd znasz tą gębę. To ten sam typ, co ci pomógł w kolonii i połapał chrząszcze i pozbierał piekielniki do twojego popisowego dania. Wysyłasz go po młotlu. Ten alkohol to rzeczywiście niezwykłe cudo. Twoje kubki smakowe już dostają ekstazy na myśl o zachlaniu ryja tą wspaniałą gorzałką. Chłopak wraca następnego dnia. Dajesz mu talerz ognistego gulaszu i każesz wypierdalać. Teraz czas na chwilę dla siebie. Następnego dnia budzisz się jak młody Bóg, zero kaca, zero potrzeb. Okazuje się, że w nocy zginął szef kopaczy, a tam... Ty i tak typa nie lubiłeś, więc robisz więcej gulaszu i świętujesz. Po paru dniach ginie kruk. Żyjesz se kolejne trzy lata w tym obozie i jest super, ale pewnego dnia jeden z was mówi, że widział orka, ale to pijaczyna, więc nikt mu nie wierzy. Po paru kolejnych dniach orkowie robią szturm na wasz obóz. Dostajesz cios i mdlejesz. Budzisz się w jakimś wozie.
Odbijają cię oddziały Robara trzeciego i przewożą na Wyspy Południowe. Zostajesz tam nadwornym kucharzem króla, który przebywa w Torniarze. Mieszkasz w piętrowym domu w pobliżu mostu prowadzącego do zamku. Spokój i sielanka po prostu. Myślicie, że tak to się skończyło? A chuja tam. Miasto atakuje horda ożywieńców. Z opresji ratuje cię jakiś typ, co nawet imienia nie ma. Skądś to znasz? Razem z nim przebijasz się do króla. Walić to wszystko, ty chciałeś mieć tylko spokój i karczmę pełną żarcia i piwa. Rzucasz fartucha. Niech Geszlerowa ratuje ten burdel.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.